Proszę Państwa, króciutki filmik na temat tego, jak sobie stworzyć rysunek techniczny z waszego pawilonu. Ja Wam prześlę to logo jeszcze, żebyście sobie je mogli tam zamieścić gdzieś. No ja po prostu tutaj tak przykleiłem. No wcześniej miałem model, w którym ono było wycięte w każdym tym panelu tutaj takim, no ale jak to bywa, w trakcie grzebania w tym stwierdziłem, że w sumie nie jest mi to potrzebne. Więc zrobiłem sobie tak. I od czego musimy zacząć? Od ukrycia elementów. Czy nawet nie musimy ich ukrywać, no ale tak, żeby mi było wygodniej, ja tak sobie zrobię. O, sobie ukryję te elementy. Ctrl H po prostu klikam, które mi są niepotrzebne. I teraz, no jeżeli ja wyeksportuję to wszystko, to mi się wyeksportują na przykład te informacje tekstowe. I jeżeli nie chcielibyście ich widzieć, a nie chce Wam się ich po prostu usuwać i tak dalej, potem to możecie zrobić taki myk, że po prostu trzeba rozklikać ten panel, znaczy ten blok i można w nim zaznaczyć, tak naprawdę zrobić taką komendę sel crv. O, i to, co się zaznaczymy, możemy zrobić Ctrl H. Jak to zapiszemy. No. Moment. Aha, no. Więc żeby nie edytować tego po prostu po wyeksportowaniu do postaci tego rysunku, bo to może być problematyczne, to no, nie można tego ukryć niestety, bo bloki tego jakby nie wspierają. Więc my w tym macie dwa wyjścia tak naprawdę. Pierwsze, albo to wszystko rozbić, to już nie będzie blokiem w tej scenie, ale to posłuży Wam tylko do tego, żeby zrobić rysunek techniczny. Bo jak zapiszecie sobie ten plik i potem będziecie z niego korzystać, to już nie jest blok i to może być problem. No, opcja 2, przeedytować sobie każdy blok. Przeedytować sobie każdy blok i możemy zrobić coś takiego. Sel CRV i te krzywe po prostu usunąć, zostawić tylko punkty. O. I block instance. Ja zrobię tak edit block, edit, jak to było, block edit. O, teraz sobie zrobię to samo sel CRV i zrobię del, zrobię OK. I tu jeszcze jest jakiś. OK. I w tym.
Ok. Jeszcze w tym. Aha. Usuwam, zapisuję. Mam po prostu więcej różnorodnych bloków, które sobie stworzyłem te napisy dla wygody. Ok, pousuwane elegancko. Zostawiam te punkty, bo mogą się przydać. Ja tutaj jeszcze mam pod spodem mesze, które teraz wyrzucę. Select, select meshes, wywalić. I tak przygotowany obiekt. Z niego sobie stworzę rysunek techniczny, więc zaznaczam wszystko, robię Ctrl G dla wygody. Wchodzę w widok izometryczny. Widok izometryczny, robię izome, czyli jak ktoś ma polską wersję, to angielskie komendy wpisujemy, zaczynając od podkreślnika. Isometric. Isometric. Wybieram jeden z dostępnych czterech widoków. Spróbuję SW, SE, przepraszam, i zadziałało dobrze. Ja go chcę zrobić z tej strony i z drugiej. I teraz tak, zaznaczam to, wchodzę w drafting albo szkicowanie i to jest taki ołówek z takim sześcianikiem narysowanym. Klikam to. Zasadniczo polecam te ustawienia, które ja tu mam. Tamten tangent edges dodaje nam po prostu początek i koniec zaokrąglenia taką linię, a hidden edges, no to wiadomo, linie ukryte, ale to może być bardzo nieczytelne, więc proponuję tego nie robić. Grupuj wynik końcowy, chociaż to coś nie działa. Robimy OK. On to musi przemielić, bo ma dość dużo skomplikowanej geometrii. Ale jak sobie to przemieli, o, to ja sobie mogę teraz wejść w taki widok. Przesuwam to od razu, bo to jest jeszcze nie zgrupowane z tego, co mi wiadomo, tak. Więc sobie proszę zobaczyć, mogę sobie teraz zrobić tak, sel pt, zaznacza mi punkty. On mi nie zaznacza tych punktów tutaj, bo one są w bloku, tylko te. Deal, punktów nie ma. I tak się prezentuje nasz obiekt. Ale proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Ja tu miałem takie przetłoczenia wystające. O, teraz je widać. One wystają. No a tu nie ma po nich śladu na tym rysunku. I to może być problem akurat w tym przypadku, więc no, jakoś to jest tak pogrupowane w dziwny sposób. Więc robię to jeszcze raz, ale tym razem wracam do mojego widoku izometrycznego oczywiście. Isometric SE. Tym razem wybiorę opcję Tangent Edges. Zrobię OK. Czekam na to, co się wydarzy. Wydarzyło się, dobrze. Proszę zobaczyć, mam więcej tych linii ogólnie. Robię sel PT, wywalam te punkty. No ale teraz widać, że tu się coś dzieje. Mam też linię tutaj. Można to zostawić, to nie przeszkadza ostatecznie. Więc proszę wziąć pod uwagę, że takie coś jest. No i teraz proszę zobaczyć, zaznaczam to, robię Ctrl G. Sobie to odsuwam na bok, a teraz wchodzę z powrotem w widok izometryczny. Ja klikam prawym w linię komend, mogę wybrać ostatnio wybierane komendy. Isometric, to zrobię SE, robię NE, czyli od tyłu. Czy to jest NE?
Może NW. Tak, od tej strony. Miałem SE, to robię NW teraz. Zaznaczam to i robię ten widok, znaczy ten rysunek. Klikam, klikam, klikam. OK. I tutaj robię Ctrl G. I proszę zobaczyć, dzięki temu, że to jest izometria, to ładnie nam to się pasuje, obojętnie gdzie to nie ustawimy. Więc jak ja to ustawię tak, albo pokażę mój pawilon z dwóch stron, z przodu i z tyłu, ciach, jakieś wymiary czy coś, no to to działa. Zrobię teraz Ctrl Shift G, Select T, usuwam punkty, zaznaczam to, Ctrl G. I mam dwa obrazki gotowe do wyeksportowania. Zachęcam do eksportowania do formatu AI, czyli zaznaczam, to są krzywe po prostu w tym momencie. Więc zaznaczam, ja robię File, Export Selected tutaj. Stąd wybieram AI, Illustrator. Tu, gdzie on jest? Tu. Robię tam jakąś nazwę, pawik, te opcje tu. Nie wiem, czy to ma znaczenie, to co nam tutaj mówi. Być może ma, więc możemy dla bezpieczeństwa zrobić widok górny. Proponuję tak zrobić sobie set view, top i teraz to wyeksportować z tego widoku, bo on coś tam buczy. Coś tam buczy, że mu to nie pasuje, więc robimy tak, pawik. Ja tu wybieram AI. No ja niestety nie mam zainstalowanego Illustratora. Tutaj te ustawienia takie, więc zrobię save. OK. Nie mam Illustratora, więc nie jestem tego w stanie sprawdzić, ale w waszych, jeżeli macie Illustratory, to musicie po prostu otworzyć ten plik. Nie możecie go zaimportować, bo jak będziecie go chcieli zaimportować, on zgłosi błąd. Musicie go open zrobić. Wtedy on się otwiera w porządku. Jak chcecie dołożyć drugi plik, robicie tam open i sobie przekopiowujecie z tamtego pliku. Dlaczego do Illustratora? Bo do PDF lub do SVG te krzywe tutaj, one się jakoś dziwacznie wyginają w tym układzie i to jest problem generalnie. No ale jeśli chodzi o tworzenie rysunku technicznego, to chyba w sumie tyle. Możecie też zrobić tak, że jest taka możliwość, że jeżeli sobie wejdę w widok top, następnie widok perspektywy i teraz wejdę tutaj ten drafting, mogę przydawać, mogę drafting, mogę nadawać wymiary temu. Na przykład wyłączę ten project i niech będzie od tego punktu do tego. O. I teraz to jest takie bardzo malutkie, więc można to zaznaczyć. I zamiast style sobie wybrać, o, trochę powiększyć. I potem jak zrobicie drafting razem z tym, to ten wymiar elegancko Wam się tutaj zapisze, nie jako tekst, tylko jako krzywe w Waszym rysunku, więc taka opcja też jest. No to chyba tyle, jeśli chodzi o te rysunki izometryczne.